Ksiądz o ziołach, podstawowy kurs zielarski. Temat: aromaterapia. Jak zapachy ziół wpływają na nasz nastrój. Czy zdarzyło Ci się kiedyś poczuć zapach lawendy i od razu wraz z nim poczuć spokój? Albo poczuć świeżość mięty, która dodaje energii? To właśnie magia aromaterapii. Naturalnej metody, która wykorzystuje moc zapachów ziół i roślin, aby poprawić nastrój, odprężyć ciało i umysł, a nawet dodać energii. Aromaterapia to sposób na wykorzystanie bogactwa natury do wprowadzenia harmonii, ukojenia w nasze życie i spokoju. Dziś opowiem Państwu, jak konkretne zapachy mogą wpłynąć na nasz nastrój i dlaczego warto po nie sięgać każdego dnia. Po pierwsze, lawenda, zapach spokoju i relaksu. Lawenda to jedno z najpopularniejszych ziół stosowanych w aromaterapii, zwłaszcza jeśli chodzi o redukcję stresu i napięcia. Jej zapach ma właściwości uspokajające, relaksujące, a nawet łagodzące lęki. W starożytności lawendę dodawano do kąpieli, by oczyścić ciało i duszę, a dziś wiemy, że jej olejek działa wyciszająco na układ nerwowy. Wystarczy kilka kropel olejku lawendowego w kominku zapachowym lub dyfusorze, aby poczuć, jak powoli rozluźnia się napięcie, a stres ustępuje miejsca poczuciu spokoju. Lawenda to idealny wybór na wieczorne wyciszenie po ciężkiej pracy lub pomoc w zaśnięciu. Mięta pieprzowa, czyli orzeźwienie i energia. Mięta to zapach, który świetnie znamy i który dodaje energii i odświeża zarówno ciało, jak i umysł. W starożytnym Egipcie i Grecji miętę wykorzystywano do pobudzenia zmysłów i poprawy koncentracji. Był to taki naturalny zastrzyk energii. Aromat mięty pieprzowej działa pobudzająco, zwiększa czujność i poprawia koncentrację. Jeśli masz przed sobą trudne zadanie lub potrzebujesz dodatkowej energii do działania, zapach mięty może być idealnym rozwiązaniem. Wystarczy dodać kilka kropel olejku miętowego do dyfuzora lub wetrzeć go w dłonie i głęboko wdychać, aby poczuć orzeźwiający efekt, który pomaga zredukować zmęczenie. Eukaliptus. Odświeżenie i oczyszczenie.
Eukaliptus to roślina, która działa nie tylko na ciało, ale i na nastrój. W medycynie ludowej używano eukaliptusa do oczyszczania dróg oddechowych, ale jego zapach ma także niezwykłe właściwości oczyszczające i odświeżające dla umysłu. Aromat eukaliptusa wprowadza uczucie lekkości i świeżości, co może pomóc wyciszyć się, pozbyć się ciężkich myśli i otworzyć się na pozytywne nastawienie. Doskonały do aromaterapii w czasie przeziębień, ale też świetny do codziennego odświeżenia. Wdychanie eukaliptusa bowiem sprawia, że czujemy się lekko i swobodnie. Rozmaryn. Koncentracja i pamięć. Rozmaryn to zioło, które nie tylko pobudza, ale także poprawia koncentrację i pamięć. W starożytnej Grecji rozmaryn był symbolem pamięci, a studenci nosili jego gałązki, wierząc, że pomoże im przyswajać wiedzę. Dziś wiemy, że zapach rozmarynu wspiera układ nerwowy, poprawia koncentrację i pomaga w nauce. Warto więc rozpylić olejek rozmarynowy w pomieszczeniu, gdzie pracujemy intelektualnie bądź uczymy się. To naturalny sposób na poprawę skupienia i efektywności, a przy tym piękny ziołowy zapach, który wprowadza do pomieszczenia ciepły, przyjemny klimat. Cytryna, radość i orzeźwienie. Zapach cytryny to doskonały wybór, kiedy potrzebujemy odrobiny radości i energii w ciągu dnia. Cytrusowe olejki, takie jak cytryna, pomarańcza czy grejpfrut, mają właściwości antydepresyjne, ponieważ ich świeży aromat pobudza produkcję serotoniny, czyli hormonu szczęścia. Cytryna działa także oczyszczająco, wspiera koncentrację i pobudza, dlatego jest idealna do rozpylania w ciągu dnia. Jeśli masz gorszy nastrój, wdychanie zapachu cytrusów może pomóc przywrócić energię i radość. Drzewo sandałowe, spokój i równowaga. Drzewo sandałowe to jedno z najstarszych ziół stosowanych w aromaterapii, znane szczególnie w Indiach i używane podczas medytacji. Zapach sandałowca działa wyciszająco, wprowadza spokój i pomaga zharmonizować emocje.
Jego głęboki drzewny aromat jest często stosowany do medytacji lub jako wsparcie w chwilach niepokoju. Wystarczy naprawdę kilka kropli oleju sandałowego w dyfuzorze lub ciepłej kąpieli, aby poczuć, jak otacza nas spokój i wprowadza równowagę. To idealny wybór dla osób poszukujących ukojenia po intensywnym dniu. Podsumowując, drodzy słuchacze, aromaterapia to wyjątkowy sposób na korzystanie z mocy natury i wprowadzanie harmonii do swojego życia. Każdy zapach działa inaczej. Lawenda relaksuje, mięta odświeża, cytryna dodaje energii, a rozmaryn wspiera koncentrację. Dzięki prostemu zastosowaniu olejków eterycznych możemy poprawić nastrój, wyciszyć się lub dodać sobie energii bez potrzeby stosowania sztucznych środków. Wystarczy dyfuzor lub kominek zapachowy, kilka kropli ulubionego olejku i chwila na spokojny oddech, aby poczuć naprawdę ogromną moc aromaterapii. Sięgnij po to, co daje nam natura i sprawdź, czy zapachy ziół mogą wpłynąć także na Twój nastrój. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Ksiądz o ziołach.